Cześć, witajcie w kolejnej agrodniówce. Siewna. Zaczynamy kolejny dzień, o. Z tyłu tradycyjnie Duro, Falcon i Gaspardo. Sypiemy. I lecimy na grubo, jak to mówią. Znaczy no zaczyna się, po prostu zaczynamy sezon. Mieliśmy zaczynać już wczoraj, czyli w poniedziałek, ale w niedzielę popadało trochę, co prawda niedużo, nawet nie zerknę w deszczomierz, ale to bardziej takie 2-3 litry. Tyle, że sobie padało ładnie cały wieczór niedzieli, całą noc, także no fajnie to tam jakoś nasiąkło, pomimo niedużej ilości deszczu. No ale generalnie w poniedziałek, no tak było, no mokrawo. Nie chciałem też, żeby zacząć i paproć od razu, tym bardziej, że pierwszy wjazd to lepiej, jak to się tak, to lepiej wiadomo, wjechać w takie dobre warunki sobie poustawiać, niż na dzień dobry się wkurzać i cudować. A w trakcie sezonu, no wiadomo, wszystko w zależności od warunków, jakie będą. Zestaw ten sam co w tamtym roku. Z przodu Gaspardo PA1, z tyłu Duro France, 6 rzędów i na samym końcu Agromasz Falcon, również 6 rzędów. I jak na razie jeszcze ten zestaw, który widzicie. Jak długo? <laughs> 3 dni. Jeszcze ruszamy, 3 dni będzie zmiana zestawu, ale do szczegóły to jak wszystko przyjdzie, zepniemy, uruchomimy to wtedy. Ale no będzie się działo, będzie się działo, będzie zabawa. I znowu nocy będzie mało. <laughs> No wykańczam aktualnie pole, druga działeczka już dopiero dzisiaj. Burak w natarciu. Jest co robić. No, dzisiaj też dopiero spinałem ciągnik pod agregat i siewnik. No, zbiornik już miałem zaczepiony wcześniej. A dzisiaj rano dopiero też spinałem pod agregat, bo jeszcze przy ciągniku, wczoraj jeszcze wymiana oleju, takie pierdoły. Guziczek wymieniałem tutaj w joysticku, bo wielu z was mi gdzieś tam pisało, że niepotrzebnie tu sięgam do tego przełącznika, bo tu jest guzik. Tak, tylko że ten guzik, który tu był, nie zawsze chwytał, nie zawsze łączył dobrze i było jak było. Wiele razy było trzeba na szybko tutaj sięgać. No a co najlepsze, tutaj guziczek sobie zamówiłem, widzicie, teraz jest taki ala czerwony, rubinowy, nie wiem. Na kolorach facet nigdy się nie zna. W każdym razie guziczek sobie zamówiłem od Niucha chyba te piątki, nie wiem, bo generalnie do T70, tam 50, 40, generalnie do tych joysticków nie da się kupić osobno tego guziczka. Nie da się, nie ma, nie występuje w katalogu nic takiego. Nie, panie, to trzeba cały joystick. Klienci płacą i wymieniają cały joystick około chyba tam 3000 netto, chyba że się teraz coś zmieniło. W każdym razie ja dostałem taką wycenę.
No to jak ja to usłyszałem w tamtym roku, to mówię, no chyba was pogięło. I już wtedy zamówiłem właśnie ten guziczek. No poszukałem, byle jakiś pasował kształtem, no bo tam są tylko dwa piny takie wychodzą i tam no nic więcej nie ma. Nic więcej tam nie ma. Więc no co tu jest skomplikowanego? No ale nie ma. Nie ma guzika, nie występuje. Przełożyłem tamten, jeszcze na krótko sprawdziłem, bo mówię, może rzeczywiście jest, nie wiem, coś pokodowane, bo tutaj w nich, no to w tym kanem nieraz tam są niektóre rzeczy pokodowane, tak jak elektrozawory, do których też zaraz przejdę, bo też przygodę mamy, która trwa. No i mówię, kurde, może rzeczywiście już jest coś pokodowane, bo te elektrozawory już mnie tak odciągły od tej myśli, że a przełożę pach i będzie. No i wczoraj rozkręciłem ten joysticzek, dołożyłem guzik do tych kabelków, starego jeszcze w ogóle nie, że tak powiem, usuwając z tego miejsca. Pyk, przełączyłem, działa. <laughs> Przełącza się. No czyli mówię, będzie wszystko śmigać. No i ten stary rozlutowałem, zalutowałem nowy i tak jak myślałem, tak też jest, czyli po prostu działa. Guziczek, kurczę, nie wiem, 40, 50 zł, 40, coś koło tego. Śmieszne pieniądze zapłaciłem za niego. A działa, a da się. A nie, zaraz mi tu z kwotą wylatywali z kosmosu, także jakby właśnie ktoś się zastanawiał i stał znaczy był w sytuacji, że nie działają mu któreś te guziki, że nie przełączają, nie może przerzucić góra-dół, bo no słyszałem właśnie takie historie tu z serwisu, czy tam sprzedawca chyba z Rajtechu mi opowiadał, że właśnie no najczęściej się do półbiegów wycierają i później nie stykają tam dobrze, nawet nie idzie biegów przerzucić góra-dół. I trzeba cały właśnie joystick zmieniać. No nie chciało mi się wierzyć, no ale guziczek i działa, pyka, także nawet spoko, że jest inny, te są od półbiegów, ten jest od właśnie ten programowalny, ja i tak tylko programuję sobie na niego obroty, wszystko resztę, czy tam hydraulikę, czy podnośnik i tak mam osobno, bo to trzeba mieć kontrolę <laughs> nad maszyną, jak to mówią, a same obroty tutaj już bardzo pomagają, bo tu jest podnośnik, wszystko w łapie, a tu elektrozawory, hydraulika generalnie i tak muszę mieć tu, bo to tu musi być przepływ oleju stały, osobno sterowanie, czy to tam koło ostrogowe, czy hydropak, także to tam sobie będę tutaj mieszał tak jak mam. I witam was już kolejnego dnia.
O, jeszcze się nasiona skończyły. To co nagrałem. Także witam was kolejnego już następnego dnia. Ostatnio chyba nagrywałem we wtorek, a teraz mamy sobotę wieczór. Słuchajcie, kończę pole. Będę teraz wracał już na bazę, do chaty. To wam trochę powiem, co przez ten tydzień się wydarzyło, co i jak. Bo działo się dużo. I działo się dużo, bardzo dużo. Dużo planów się pozmieniało względem gdzieś tam moich założeń. Dużo się rozjechało. Samo życie, jak to mówią. Wiele spraw się też wyjaśniło, ale o tym dosłownie za chwilkę. Kończę właśnie w tym momencie, wysypuję i zjeżdżam i w drodze powrotnej coś wam tutaj poopowiadam. Nie jestem na siłach, bo jestem chory. To właśnie też jest jeden aspekt, przez który w sumie nie dograłem sensownej jakiejś końcówki tego filmu, ale no cóż, coś wam popowiadam. No i zjeżdżam do domu. Sobota, nie kończę dlatego, że jest sobota i wcześniej jest 19. <laughs> Coś by można było jeszcze posiać, ale kończę z tego względu, że jutro zaczynamy siać u Darka. Darek bardzo skrupulatnie podchodzi do siewu, co też przekłada się u Darka na plony. Darka możecie kojarzyć z kilku odcinków dawno, dawno, dawno temu. Możecie go kojarzyć z odcinku, gdzie już ile to będzie, 3 lata temu, 4, nagrywałem kopanie właśnie ropy, jak kopała buraki. Ta wtedy chyba dwie sztuki. Wtedy dwie sztuki były na jednym polu. Akcja wizualnie mega wtedy wyszła. W każdym razie no Darka możecie kojarzyć. No i co? No i Darka też sialiśmy w tamtym roku buraki właśnie pasowo. No i przez tą swoją skrupulatność, dokładność, kontrolę na polu w zeszłym sezonie no uzyskał fenomenalny plon. U Darka w zeszłym sezonie średnia 115 z hektara. Także no petarda. No i ma tam teraz działkę taką jedną, od której będziemy zaczynać, że jest glina, ten mówi, o, on to musi widzieć, bo to tam jest glina, żeby to była igła, to musi być za dnia. Mówię, dobra, jesteśmy jutro od rana. Także na dzisiaj koniec. Ja muszę też trochę odespać właśnie, trochę się podleczyć i już trochę odespać właśnie, odpocząć generalnie, bo ten tydzień to był jeden wielki młyn. No słuchajcie, wyjaśniła się sprawa z niedziałającą sekcją. I co się wyjaśniło? No, najgorszy możliwy scenariusz, czyli cała sekcja do wymiany.
Finalnie co się okazało? No mamy tam sekcję o numerach, gdzie to w katalogu nie występuje w ogóle do T7050, ale z tego co już przejrzeliśmy, to wszystkie, przynajmniej ja rzucałem okiem na OLX-a, no to nie tylko ja mam tę sekcję. Czyli według katalogu jest sekcja z T60, tam 80, 70. Nie wiem dlaczego tak jest, tak jest. Nie zagłębiam się, ponieważ to nie jest jakieś tam lepione czy coś, tak po prostu jest. Czystej ciekawości właśnie przeglądałem OLX-a już kilkukrotnie i patrzyłem na te 70, 40, 30, 50 na tył. No to mają właśnie te wyjścia, te Rexroty, akurat ten model, także no nie jestem wyjątkiem. Do rzeczy. No do tych Rexrotów występują właśnie tam te cewki, które można wymieniać. <coughs> No ale u nas się okazało, że to też nie cewka. A czemu? Bo jak mieliśmy już cewkę na miejscu, rozebraliśmy to na czynniki pierwsze. No i po rozebraniu tego na czynniki pierwsze, no jak zaczęliśmy rozbierać tę całą kostkę, gdzie tam są te wszystkie prądy, płyta główna, to no to się okazało, że to nie jest cewka, tam po prostu czujnik chyba położenia właśnie tego wodzika. No, upaliły się kable, przegrzały się i się zerwały z kostki. Generalnie no można powiedzieć, że czujniczek, no ale czujniczek już nie występuje, nie można tego kupić osobno. Sama płyta główna też no, wygląda na przegrzaną po prostu, więc ona też równie dobrze już może nie działać sama w sobie. Ale płyty głównej i tego czujnika no nie można kupić osobno, nie występuje coś takiego. Co dziwi mnie, bo nadal je produkują, bo produkują nowe sekcje tego typu. Można kupić nową, nie że się kupuje po regeneracji, tylko można kupić normalnie nową sekcję tego typu z tymi bebechami, więc produkują to nadal, no ale nie można tego kupić osobno. Wiadomo, lepiej przytulić za całą nową sekcję niż za układ scalony, no wiadomo. Taka jest polityka, jak widać, producenta, tak tutaj to jest. No więc co, no kupiliśmy nową płytę? No też nie kupiliśmy nowej płyty. Koszt tych 6 czy tam 7 tysięcy, zależy gdzie się po prostu patrzy. No w serwisie w Rajtechu, no to całkiem jest cena kosmos, bo jest chyba 8 tysięcy netto. No my kupiliśmy sekcję po prostu zdjętą, zdemontowaną z innego ciągnika. Także tu też przygoda, bo kupiliśmy jedną.
Jest też właśnie tak zdemontowaną, gwarancja rozruchowa. Zakładamy. Przyjechał tutaj gość, żeby to zakodować. Zakodował, nie działa. Sekcja uszkodzona, taki błąd wyskoczył, tam coś właśnie z tą elektroniką. No na szczęście wymienili nam tą sekcję, no dawali gwarancję rozruchową, nie zadziałało, także i tak tutaj szapoba, że zostało to wymienione. SMS-a tylko wysłałem, bo to też już późno było, że sekcja nie działa. Na drugi dzień rano od razu dostałem wiadomość, żeby przywieźć, wymienią. Spoko. Tak też zrobiliśmy. Sekcja została wymienioną również na inną, zdemontowaną z ciągnika, także no to nie nowa, tylko po prostu zdemontowana z innego ciągnika. Założyliśmy, dziś nastąpiło kodowanie, no i działa, także wielki kamień z serca, że to ruszyło. Ile się zaoszczędziło? No dobre 3 klocki do przodu. Także dobre i tyle. Jak długo będzie chodziła, też nie wiem. To właśnie zdjęta z innego ciągnika, więc ona równie dobrze też może wysiąść. No ale to może takie żydzenie, oszczędzanie w każdym razie zobaczymy. Może akurat już ta sekcja, którą teraz wymieniliśmy, no nie siądzie u nas przez ten czas, a ten ciągnik będzie u nas pracował. Jak długo to będzie, to nie wiem, bo na razie nie planujemy się z Niuszkiem rozstawać. No ale wiecie, o co chodzi. No to nie są już małe pieniądze, to nie jest stuwa, <clears throat> to nie jest stuwa 500 czy tam nawet 1000 złotych. To już trochę większe pieniądze. Także no też wiadomo, każdy tych oszczędności gdzieś tam szuka. Czy słusznie? Okaże się, myślę, za jakiś czas. <clears throat> W każdym razie właśnie między innymi przez tą sekcję sporo się plan rozjechał, który tam był do wykonania na ten tydzień. No i wczoraj, bo jak możecie zauważyć, mam tu kolejny monitor, to jest monitor od Izobasa, bo jest na szybko tu założony do Niucha Izobas, nie pod nawigację, czekam za wiązką Izobasa pod nawigację, żeby to założyć, żeby mieć po prostu Izobasa w nawigacji. Ale z tego co wiem, jest po prostu no, deficyt <laughs> na rynku, nie ma tych wiązek, płynie to dość długo, no wiadomo teraz jaka tu jest sytuacja, jeżeli chodzi o Stany, Chiny, więc to wszystko jest po prostu spowalniane w tych dostawach. Mniejsza, no to będzie też zmienione, w każdym razie tak, jest monitor dodatkowy od Izobasa, od Salvisa, który przyjechał wczoraj. Wczoraj spieliśmy to, uruchomiliśmy, rozpoczęliśmy siewy nim.
No ale, że tak powiem, jest to zestaw, który powstał już po spięciu wszystkiego, gdy podpięliśmy siewnik i to do ciągnika razem. Jest to zestaw bardzo, bardzo długi. Bardzo długi względem teraz tej szerokości pracy, którą mamy, bo zestaw o długości 16 metrów, gdzie szerokość robocza to 2,70. No to powiem wam tak, praca całego zestawu na polu, jak się już sieje raz przy razie tutaj, bardzo fajnie, podoba mi się to, mam wrażenie, że idzie to lżej niż duro dla ciągnika, mam po prostu ciągnik lżej, no tylko robi się problem z wykończeniami po prostu pola. Będę jeszcze próbował, bo miałem siać teraz cały czas tym salwisem, ale no nie sądziłem, że to wyjdzie taki długi zestaw. Nadal będę tam próbował przy tych burakach, ale tam, gdzie będę wiedział, że mam duże pola, <clears throat> a tak jak dzisiaj i teraz to, co się zapowiada na jeszcze najbliższych kilka dni, to będą małe poletka, także, znaczy między innymi małe, duże też tam będą, ale będą też małe. No na małych ten zestaw, no da się to zrobić, ale to jest męczarnia, to nie wygląda już później na tych narożnikach, bo to generalnie chodzi o narożniki pól. No nie idzie tam tego tak wykończyć fajnie, jak mogę to wykończyć po prostu duro. Z tego też względu dalej sieję w tym momencie po prostu duro i tym zestawem moim, no mniejszy na te standardy pól, o tu to pole, jak to jest po lewej stronie, to tu bajka, to tutaj to, co gdzieś tam by zostało niewykończone w tych narożnikach względem całego pola, to jest, wiecie, ułamek. Ułamek i on nie wpływałby aż tak na to wszystko, a jednak jak jest pole, no hektar, półtora, no to już jest stosunkowo duży procent pola, który jest nieobsiany do końca, bo tu no generalnie do kantu nie można ładnie dosiać. To mnie trochę po prostu boli. Także Salwisa będzie jeszcze na kanale. Będzie, tylko ja muszę się po prostu w niego wdrożyć, ja muszę się nauczyć dobrze obsługi, trochę nim przesiać, żeby to też wam sensownie pokazać. Ale no zestaw robi wrażenie. Jak wygląda zestaw? Tak wygląda cały zestaw. No jest potężnie, jest długo, jest wysoko. No jest to kawał zestawu. Jak tutaj na te standardy, na te pola, co ogarniamy u klientów, no obawiam się, że przy tej szerokości roboczej to trochę może nie zagrać. Gdyby to było 12 rzędów w buraku, to już tutaj by było można powalczyć. To już da się robić, bo wtedy nie mamy 2,70, mamy wtedy te 5,40 roboczej, którą zaciągamy za sobą. To już idzie to fajnie powykańczać.
Ale no to znowu nie niuchem, to znowu nie niuchem. To już by musiało być znowu, no ile? 300 parę, myślę, konia. Więc no już tutaj się rozjeżdżamy. No nie, no gdzieś trzeba postawić tą granicę. Przynajmniej na razie. I że tu robimy po prostu stop i tyle. Tyle co do Salwisa, no kto na Instagramie widział, że sialiśmy. Też nie ma jeszcze tych materiałów dużo z Salwisa, ale no samo zagregowanie tego wszystkiego, podpięcie, jeszcze podpinaliśmy, jak nie miałem tej jednej działającej sekcji, co dużo utrudniło, ale i tak udało się to uruchomić. Dużo kłód pod nogi w tym tygodniu, bardzo dużo. I tak udało się to wszystko jakoś wybrnąć z tego wszystkiego, no ale sporo czasu po prostu straconego. Tak czy inaczej, na dziś kończę, wracam do domu, przejrzeć też sobie jeszcze zestaw, tak luknąć co jak, uszykować się na jutro i no jutro startujemy, jutro zmiana czasu na letni i już na letni czas, no gdzieś trzeba wstać o 5, czyli teraz na ten zimowy czas o 4, no <laughs> będzie Meksyk. No ale nic, damy rady. Ambitny jest plan na jutro. No by tu nie było kolejnych kłód pod nogi, to myślę, że jakoś to kurczę opanujemy. Także trochę taki odcinek bardzo opowiadany, mało jeszcze tej pracy, tego siewu, ale ten tydzień no był bardzo, bardzo inny i nie powiem, przetyrał mnie już mocno. Na dzień dobry, ale przetyrał mnie mocno. Ale jak to się mówi, co nas nie zabije, to nas wzmocni, także tak łatwo się nie damy. I w tym materiale to wszystko. Jak często będą filmy? Nie wiem. Nie wiem, mało snu. Są też inne życiowe priorytety. Także jeżeli ktoś chce być na bieżąco, obserwować to wszystko, ja was odsyłam na Instagrama. Na Instagramie działam codziennie, także tam możecie na bieżąco śledzić, co tu się dzieje. No dla YouTube'a, na YouTube jednak potrzeba troszkę czasu, chociaż troszkę, żeby to pomontować, także no sorry memory. Takie jest, jak to mówią, życie.
No i ciśniemy. Także to wszystko. Dzięki. Dzięki za poświęcony czas. Jeżeli komuś taka forma odcinka powiadanego nie do końca odpowiada, sorry, postaram się trochę zróżnicować te odcinki, pokazać tą taką rutynę przy tych siewach, żebyście też zobaczyli, jak to wygląda. Tak jak było okiem kombajnisty, tak i będzie, myślę, okiem operatora. Tu macie subskrybujkę, tutaj poprzedni odcinek. Trzymajcie się, na razie i cześć!